Tutaj? Jest dobrze? Hejka!
Dużo ludzi, fajnie.
Zgadnij, która z osób jest wolontariuszem Szlachetnej Paczki.
Masz tylko 3 pytania.
No dobra, to pierwsze pytanie. Kim jesteś z zawodu?
Z zawodu jestem bibliotekarką, a dokładnie szaloną mediatekarką. A po godzinach pracy odczarowuję ten stereotyp, bo kocham ludzi, kocham muzykę i kocham działać.
O, super! Ja też kocham muzykę.
Na co dzień jestem testerką oprogramowania, więc pracuję w IT, w branży płatności, a po pracy rozwijam się również jako coach i mentor.
Jestem urzędnikiem, a dokładniej pracuję w sądzie jako sekretarz sądowy.
A ty kim jesteś z zawodu?
Ja jestem piosenkarką. <laughs> Ja żartowałam. <laughs> Działam w marketingu. Często piszę, często edytuję.
Ja pracuję w organizacji pomocowej, działam z ludźmi.
I drugie pytanie, dlaczego pomagasz?
Pomaganie daje sens życiu, a przy okazji stwarza możliwości rozwoju, poznania fantastycznych ludzi z pasją, zaangażowaniem, z poczuciem misji.
Ja bym uwierzyła.
Pomagam, ponieważ mam taką przestrzeń i czas do wykorzystania oraz energię i daje mi to ogromną satysfakcję, więc nie widzę innego powodu, żeby tego nie wykorzystać.
A ty dlaczego pomagasz?
Po pierwsze dlatego, że jest wiele osób, którym trzeba pomóc, a po drugie po prostu bardzo to lubię i czuć tę satysfakcję z pomagania innym.
To prawda.
Pomagam, bo oglądałam to z boku wiele lat i stwierdziłam, że też chcę działać i dzielić się tą energią.
Każdy uśmiech jest wart wysiłku, a przy okazji cieszę się, że mogę pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują i przy okazji poznać mega super ludzi.
No, to ładne. Czas na test ostateczny. Wolontariusze Szlachetnej Paczki na pewno przytulają się na do widzenia z rodzinami, więc zapraszam. <laughs>
O, to też był konkret, ona w życiu dużo osób by przytulała. I ja typuję ciebie, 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 ciebie i ciebie.
Typuję osoba numer 2, 3 i 5. Zgadłam? Coś, chociaż jedną osobę?
No kto jest? Podnieście ręce. Prawie wszyscy.
Ty też jesteś? Nie. No dobra, to nie zgadłam.
Ty też dołącz do wolontariatu na szlachetnapaczka.pl i rób dobrą robotę.